To one! Czyżby już zgłodniały! Znowu tu będą! Trzeba się spieszyć, Migiem! Beniu, musimy uciekać, nie ma innego wyjścia! Nie zostawię tu kulki! Hmm. Dziwne. Wyglądały jak te pszczoły, które goniliśmy wcześniej. Czy ja je zjadłem, czy mi się śniło? Nic ci się nie śniło! Łap ich gapo! Uh. Ha? <grym> Ten smak mi coś przypomina. Szybciej benio, Fruń za mną! A! A! Na pomoc Dragonko! Koko chodź! Urszula! Pomocy! O, rozumiem. To znaczy, że jednak czasami bywam potrzebny. Hmm? Tak, proszę! Pomóż mi Uwolnij mnie! Pośpiesz się! Koko, co ty robisz? Koko, czy ty mnie wreszcie stąd wyciągniesz, czy nie? O, koko! Szybko ty, fajkoper! Stary się, żabciu! Biedaczka, chyba musimy jej pomóc. Co? Zapomniałaś już, kto chciał tutaj nas zjeść? To dlatego, że była głodna. Pomóc ci trochę? Tak, ale czy to nie ciebie próbowaliśmy właśnie upolować? Tak, ale tak naprawdę zjedliście owoce. Owoce? Tak i wyglądałaś, jakby ci bardzo smakowały. To skąd ta dziwna słodycz?